Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnej króciutkiej audycji. Wiele osób mnie pyta, skąd ja mam tak, takie włosy, jakie, jakie mam w swoim wieku. Nie zdradzę, ile mam lat, w każdym razie mam ich ponad pół wieku przeżyłem już. A jak widzicie, włosy się trzymają, co na Polaka, mężczyznę, można powiedzieć, nie jest tak znowu często spotykane. I chciałbym wam zdradzić dzisiaj tę tajemnicę, ale nie zrobię tego tutaj, bo to jest kanał poświęcony dyktowaniu i prawdzie Bożej, ale zrobię to na swoim drugim kanale Szlachetne Zdrowie Robert Alexander Gajdziński, także zapraszam. Nie wiem, czy mi się uda wstawić żywego linka tutaj do tej audycji, bo jeszcze tego nie potrafię robić. Może ktoś mi pomoże, żeby tak za kliknięciem można było przeskoczyć na tamten kanał. Ale w każdym razie zapraszam do audycji, w której podam prosty, darmowy, nie trzeba nic kupować, nie trzeba żadnych leków kupować, nic. Bardzo prosty, naturalny sposób sięgający setek lat, który pozwala utrzymać zarost na głowie w przyzwoitej, w przyzwoitej kondycji i, i nie siwieć za szybko. Mimo że już tam pasemka mi się pojawiają, ale nie, nie, nie siwieję jeszcze mimo, mimo swojego statecznego wieku. Także zapraszam na kanał Szlachetne Zdrowie Robert Alexander Gajdziński, gdzie zdradzę sekret swojego bujnego zarostu na głowie, a jednocześnie też będzie tam zaproszenie na warsztaty i cały weekend zdrowia w zdrowym ciele, zdrowy duch. Będzie mnóstwo fantastycznych atrakcji, program też wkrótce na tamtym kanale Szlachetne Zdrowie. A już teraz zapraszam na zdradzenie tajemnicy, jak mieć dobre włosy i nie siwieć do siedemdziesiątki. A po siedemdziesiątce to już można sobie trochę posiwieć, ale jeszcze też nie tak bardzo. Najlepiej jak do osiemdziesiątki, dziewięćdziesiątki naturalne włosy z siwymi pasemkami się utrzymają i jest to możliwe. Zapraszam, Szlachetne Zdrowie, Robert Alexander Gajdziński. Dziękuję.